Cześć! Dziś będzie krótko o tym, jak przetrwać dietetycznie święta, bo pewnie wiele osób się zastanawia, no i poza tym ja też już dostaję takie maile. Natka, a co tam robimy z dietą w święta? Natka, ale rozumiem, że coś tam będę mógł zjeść w święta, a jak tam Wigilię, czy mogę zjeść pierogi i te sprawy. Wiecie, ja mam takie, jak to zawsze mówię, ludzkie podejście. No i ono zależy też od tego, kto pyta. Wiadomo, jeżeli pyta się zawodnik, który ma tuż zawody, a zawodów teraz nie ma, no to ten zawodnik powinien trzymać dietę, no wiadomo. Ale wszyscy jesteśmy ludźmi, teraz zawodów nie ma, w święta nikt nie myśli o zawodach, o szykowaniu prepa, także powiedzmy takie stuprocentowe trzymanie diety, no nie ma sensu, nie ma po prostu sensu. Więc nawet jeśli jesteśmy zawodnikami, no to święta to jest taki czas, żeby zresetować głowę, odpocząć sobie, spędzić go z rodziną, ulepić z dzieckiem bałwana, pójść na łyżwy, czy zrobić coś innego przyjemnego i również zjeść lepszą rzecz, którą na co dzień nie jecie, nie tylko karpia, ale może ktoś lubi tiramisu, to niech sobie zje tiramisu, czy tam coś innego. Więc jak najbardziej uważam, że każdy tego dnia, nie tylko święta, ale również Wigilia, no bo jak wiadomo, Wigilia to jest tak już jakby święta. W Wigilię, w pierwszy, drugi dzień świąt może sobie dietetycznie coś tam zjeść więcej. Dlatego jeżeli jesteście amatorami, którzy nieważne, czy robią redukcję, czy robią masę, czy redukcję, ale jeżeli jesteście takimi amatorami, którzy po prostu trenują dla siebie, to ja uważam, że nie ma absolutnie żadnego sensu trzymanie diety w Wigilię, w święta, liczenie kalorii, czy przychodzenie, broń Boże, z własnym pojemnikiem, to już w ogóle totalnie nie. Tylko moim zdaniem takie osoby powinny tak racjonalnie sobie po prostu na przykład nie przygotowywać się, nie robić sobie jakichś nawet low carbów na dzień, dwa, trzy, czy coś takiego, a potem się szykować, że o, nawpieprzam się kalorii. Jeść normalnie aż do tego tam czwartku. W piątek, bo chyba tak, w piątek wypada Wigilia i w piątek załóżmy sobie zjeść mniej na pierwszy, drugi, trzeci posiłek, czy zrobić sobie posiłki takie typowo białkowo-tłuszczowe, lekkie, czy po prostu same białko z warzywem. No i jeżeli planujecie wtedy po prostu jakąś porządną taką wigilię, no to sobie zjeść taką dużą, większą wigilię, ile już tam chcecie. Czy nawet jeżeli ktoś nie ma tendencji do takiego obżerania się, no to jeść normalnie nawet dzień Wigilii, pierwszy, drugi posiłek taki zwyczajny, ewentualnie ten trzeci sobie ominąć, albo zjeść sobie troszkę zmniejszony, no już tam każdy niech sobie sam ustali i zjeść po prostu taką wigilię. Jeżeli taką kultywujecie u Was w rodzinie, że ona jest większym posiłkiem, no to po prostu zjeść. Ja na przykład wybieram się na obiad do siostry, no i będzie raczej taka obiadokolacja, gdzieś zjemy sobie powiedzmy ze 2 czy 3 dania i może jakieś ciasto.
Czyli tak normalnie, no a że wcześniej rano i tak mam trening, no to zrobię trening. Już po treningu nic nie będę jeść, tylko poczekam sobie na tą Wigilię, sobie u niej zjem nie wiem ile kalorii, nie będę tego liczyć dnia i uważam, że nie ma sensu. Czy jesteście na redukcji, czy na diecie. Z plusem kalorycznym nie liczcie tego dnia kalorii, zjedzcie rozsądnie tyle, ile chcecie, ale nie do takiego momentu, że aż was brzuch boli i macie, wiecie, aż odruch wymiotny, no nie, to jest też niezdrowe. Jeżeli ktoś tak się obżera, że aż mu niedobrze i je, bo może blachę ciasta czy dwie, bo trener pozwolił na cheat day'a w Wigilię, więc zjem 50 pierogów na raz, no to to jest coś bardzo nie tak i takie osoby wręcz sugerowałabym, żeby sobie zrobiły prezent i po prostu wykupiły jakąś terapię u specjalisty, bo to jest bardzo nie tak. Jeżeli czekacie miesiąc, że w dzień świąt, a nawpieprzą się 3 serniki, 2 makowce, 80 pierogów i 2 litry barszczu i kapusty. No nie, to jest coś naprawdę nie tak. Po prostu jeżeli zjedzcie tak, żeby znaleźć, uważam, że na takie najedzenie się dosyta, ale w granicach rozsądku jest jak najbardziej okej. Pierwszy dzień świąt, drugi tak samo. Jeżeli macie możliwość i czas pójść na spacer, to oczywiście też sobie pochodzić, pospacerować. Tego dnia uważam, że nikt nie ma obowiązku wykonywać treningu, bo też zdaję sobie sprawę, że ludzie są wyjechani, podróżują do jednej ciotki, do prababci, do kogoś tam jeszcze. Więc nie zawsze jest czas na trening, więc nie musicie iść na tą siłownię, potem siłownie też mogą być pozamykane. No ja akurat będę miał otwartą siłownię, więc jednego dnia, ale tylko jedno, w Wigilię sobie skoczę na nogi, a potem nie wiem. Pierwszego dnia na pewno nie będę trenować, bo akurat wypada mi dzień wolny. I właściwie tyle. To nie jest czas, żeby myśleć o liczeniu kalorii. Jeżeli jesteście zawodnikami, którzy faktycznie będą gdzieś tam już myślą o prepie i bo na wiosnę wychodzą, to czy ja wiem, no może tam zawodnik sobie zrobi tam dzień low carba przed i powiedzmy po świętach niech sobie zrobi dzień, dwa low carba i jakiś tam coś takiego zgodnie z wytycznymi trenera, ale to już raczej myślę o takich naprawdę dobrych zawodnikach, o takich zawodnikach, że tak powiem, dobrych, a nie takich, co to pierwszy raz może wyjdą, a może nie wyjdą. To tacy faktycznie gdzieś, no okej, ja zrozumiem, jak taka osoba będzie miała podejście, że sobie zrobi dzień low carba przed i low carba po, ale dla całej reszty, że tak powiem, dla takich nas, zwyczajnych ludzi, czy dla mnie, bo jestem też jak najbardziej zwyczajną amatorką na totalnie amatorskim poziomie, dietowanie się czy myślenie o liczeniu kalorii jest bez sensu i proszę Was naprawdę, żeby nikt nie wpadł na tak szalony pomysł jak pojechanie z pudełkiem na święta, bo to jest po prostu bardzo nie teges. Mi by wręcz było przykro, gdyby ktoś do mnie przyszedł na święta z własnym pudełkiem z jedzeniami, czułabym się taka, to ja nie umiem gotować, a umiem gotować. Nie tylko fit pierogi.
I tyle. Wesołych, zdrowych. A jak nie obchodzicie, to po prostu miłego spędzenia Wam czasu. Życzę w ten weekend. Trzymajcie się zdrowo.